Hejka. Nie pytajcie, jak wyglądam. Nie wiedziałam się, w co dzisiaj <laughs> ubrać, więc ubrałam byle co. Będziemy dzisiaj sprzątać biurko jedne. Może zobaczę, drugie posprzątam, ale to zobaczymy. Na początku pokażę, jak to wygląda. Tak wygląda. Tutaj Paulina Kobus. W tle będzie lecieć. No, nie jest za kolorowo. Więc no. Więc zabieram się do sprzątania. Będzie lecieć Paulina Kobus. Ściszymy. Albo nie. Wyłączę. To będzie jakby takie reset tego biurka. Że wszystko muszę pozbierać. Więc muszę w sumie zabrać to. Dobra, czekaj. O kurde. O nie. Ja PD. 4:47. Proszę. 4:47. Ma kot, ma kot. Kurde. To jest telefon mojej mamy do pracy. Znaczy to był mój telefon, ale on nie ma za dobre jakby do robienia zdjęć nie jest za dobry. I mama mi oddała 14, a sobie kupiła 16 Pro Max. Pro Max, poczekajcie. O, ja Okej. Dobra. To wyrzucimy. W śmietniku też muszę zrobić reset. Balon. Piesek. Fajny. Nie pamiętam, czy ja go sama robiłam, czy mi brat go zrobił. Nie pamiętam. To było bardzo niedawno temu. Tu w szufladzie nie będę robiła resetu, ani w szufladach, bo mam posprzątane. A, zapomniałam, że ja mam robić ten reset. Patrzcie, jaki cute. Fajny, fajny.
Prince Polo. Jezus, mi się nie chce tego robić, no ale muszę. Od razu to układam na miejsce, żeby... Dobra, ja wrócę, jak już ogarnę to, że będzie już wszystko zresetowane. Dobra, okej. Posprzątałam trochę. Tutaj nie sprzątałam, bo dla mnie tak szczerze nie ma po co. Jest syf, ale okej. Ale przechodzimy do tej części. No i jest tak, o. Papier toaletowy, bo mam... Brat mi kupił, znaczy on jak był młodszy, to tam miał jakieś takie laboratorium chemiczne i mi oddał i potrzebowałam papier toaletowy i tu jest. Nie pytajmy. Dajmy go tutaj. No, więc tak, i teraz naładujemy w sumie tą, a nie, weźmiemy chusteczki mokre i przetrzemy tutaj, bo tu jest troszkę jeszcze brudno. Więc wrócę do Was, jak będą chusteczki będę miała. Tu mam. O Boże, czekajcie. Odwrócę w sumie kamerę. Dobra, okej. Mamy chusteczkę. Pyk, pyk, pyk. Pięknie, ładnie. I wycieram biurko. Ja w ogóle chciałam, żeby te biurko było do koralików, a tamte było takie główne. No ale nie wiem. Właśnie się zastanawiam. Dobra, zobaczymy, czy jest brudno. O kurde, było brudno. Dobra. Przetrzymy jeszcze tutaj na tym. Kurz, bo tutaj jest też duży kurz. Okej. Naładujemy sobie od razu. Okej. Postawimy w sumie teraz. Ja lubię tak, że wszystko jest teraz inaczej i na przykład tą lampkę teraz, bo ona była tutaj ogólnie, ale teraz będzie na drugim końcu. Nie wiem czemu, nie wiem po co. Po prostu. Papier toaletowy będzie tutaj. Teraz bierzemy podkładkę.
Też przetrzemy. O nie, wyleciało. W sumie to z tyłu nawet przetrzemy, bo tu już się zebrało od tego. No, się nie dziwię. Tyle syfu. A sprzątałam, może robiłam ostatnio taki reset przed Wielkanocą. No serio. Okej. Dobra, teraz dajemy, już ogarniamy, że już układamy jakby. Czy bieramy laptopa? O Boże, jaki on ciężki. Dobra, nieważne. W sumie laptop będzie tam. No, tu będzie tablet tylko. Więc laptop idzie tam. Bierzemy piórnik. Ja go położymy tutaj. Kurde, ja bym chciała go tam położyć, ale tutaj też jest. Więc jednak tam posprzątamy. Okej. Chusteczki na razie tutaj położę. I się zabierzemy za to. Ale to już będzie krócej. Bo tutaj jakoś mam posprzątać. Dwa zegarki, fajnie. Kupiłam ten, Apple Watcha kupiłam dlatego, że nie mogłam znaleźć tych dwóch zegarków. Nie no, w sumie on był mi potrzebny troszkę, bo po prostu chciałam też, już planowałam w sumie dawno, że kupię sobie Apple Watcha. No. No i akurat miałam dużo hajsu i se kupiłam. Jajka z Wielkanocy, fajnie. Okej. Wow. Okej.
Dobra, jest fajnie, git. Nie posprzątałam do końca, cicho. No, jest git. Tak szczerze, to wszystko. Posprzątałam to w 14 minut około, bo wtedy jak zaczęłam nagrywać to, co wam pokazałam, że już zrobiłam, to wtedy zaczęłam robić, no, zatrzymałam filmik, więc około 14 minut zrobiłam to. W ogóle patrzcie, jaki mam długi ołówek. Większy niż moja głowa, fajnie. Pewnie ma około 30 cm. Zobaczymy. Powiem tak, że mi się nudzi. 29,5 około. A jak od 0, no to 30. No, 30. W ogóle patrzcie, jakie fajne. Zamiast palcem to takie coś. No więc to tyle. Pa!